Dzień dobry Państwu, East European Resource Centre, Łukasz Jaśniak i
Joanna Karbecka, dzień dobry.
Witamy. Dzisiaj będziemy mówili o rzeczy bardzo istotnej, czyli jak zalogować się na swój własny profil po tym, jak otrzymali Państwo status osiedlony lub tymczasowy status osiedlony w Wielkiej Brytanii. Jest to niezwykle ważne, będą Państwo musieli się na ten profil logować wielokrotnie w celu udowodnienia tego, że mają Państwo prawo pobytu w Wielkiej Brytanii.
Na ten profil będzie można wejść przez kilka dróg. Pierwsza to korzystając z linku, który dostaliście Państwo w liście z decyzją, czyli w PDF-ie o nazwie Outcome, który przyszedł z decyzją z Home Office o przyznaniu statusu. Druga opcja to przez strony rządowe gov.uk, a trzecia opcja, którą teraz pokażemy, to po prostu przez wyszukiwarkę, jakąkolwiek wyszukiwarkę Państwo używają. Wpisują Państwo w okno wyszukiwania View Your Immigration Status i to powinna być pierwsza strona, która się Państwu wyświetla.
Proszę pamiętać, że musi to być strona rządowa, strona gov.uk, żadna inna strona nie będzie odpowiednia. Proszę pamiętać, żeby nie podawać swoich danych osobowych, danych paszportu, daty urodzenia na żadnych innych stronach. Tylko ta strona jest Państwa profilem www.gov.uk.
Tak, ona strona, jak już wejdziecie na nią, ona wygląda w ten sposób. Jest informacja, co możecie tutaj zrobić. Jest to strona potrzebna do wyświetlenia swojego profilu settled lub pre-settled status. Żeby rozpocząć, będziecie potrzebowali dowodu tożsamości, z którym składaliście Państwo aplikację o status osiedlony, czyli paszport albo dowód osobisty i telefon albo dostęp do maila, z którym Państwo składaliście aplikację. Żeby zacząć, zaczynamy od Start Now. Wybieramy dokument tożsamości, którego Państwo użyli. W moim przypadku będzie to paszport. Wpisujemy numer paszportu. Numer paszportu znajdziecie Państwo na stronie ze zdjęciem w prawym górnym rogu. Wpisujemy datę urodzenia. I wybieramy, w jaki sposób chcecie Państwo dostać kod, który pozwoli Państwu na wejście na profil.
Tutaj przypomnimy Państwu, że można zalogować się czy otrzymać ten kod poprzez wysłanie SMS-a z Home Office na Państwa numer telefonu, ale jeżeli Państwo zmienili w międzyczasie numer telefonu i nie mają tego starego numeru, można się zalogować przez swojego maila i wtedy mogą Państwo w tym profilu zmienić, zaktualizować swoje dane, czyli zmienić swój numer telefonu, żeby w przyszłości móc dostać SMS-a na nowy numer telefonu.
Dokładnie. Jak już dostaliście Państwo kod, wpisujemy go tutaj. To jest jednorazowy kod, ważny przez kilka minut, więc warto to zrobić w miarę sprawnie.
Proszę tych kodów nie trzymać na telefonie, ponieważ one są wysyłane jednorazowo i za każdym razem będzie to inny kod, ten stary nie będzie Państwu potrzebny.
Po zalogowaniu na swój profil zobaczycie swoje zdjęcie, imię, nazwisko, informację, jaki status został Państwu przyznany i w przypadku statusu tymczasowego, do kiedy ten status jest ważny. Jest to o tyle ważna informacja, że cała data to jest data graniczna, do kiedy możecie Państwo składać aplikację o status stały. Przypominam, że musicie Państwo zaaplikować status stały, zanim upłynie ważność statusu tymczasowego.
Teraz mają Państwo dwie opcje. Pierwsza to jest udowodnienie swojego statusu dla różnych osób lub organizacji, więc najpierw zajmiemy się tą opcją, czyli Prove Your Status, czyli udowodnij swój status w Wielkiej Brytanii. Klikamy na ten link i przechodzimy do wielu opcji i są tam wyznaczone organizacje, którym mogą Państwo taki status udostępnić, czyli jest to potwierdzenie, że mogą Państwo pracować, otrzymać leczenie szpitalne, pobierać zasiłki w Wielkiej Brytanii lub tax credit, otrzymać pomoc lokalnych władz w momencie, gdy są Państwo bezdomni, otworzyć konto bankowe lub otrzymać pożyczkę czy kartę kredytową, ale także inne powody, które w przyszłości może będą Państwo musieli również udowodnić swój status.
Ja teraz wybiorę pierwszą opcję, czyli praca w Wielkiej Brytanii i wyobrażę sobie, że chcę udowodnić swojemu pracodawcy, że mam prawo pracy w tym kraju. Zaznaczam tą opcję i naciskam Continue. Zobaczymy informację o tym, że ja mam prawo pracy w Wielkiej Brytanii. To nie jest ta strona, którą musicie pokazać pracodawcy, to jest tylko strona informacyjna. Żeby przejść dalej, naciskamy Continue. I to jest właśnie kod, którym musicie podzielić się ze swoim pracodawcą. To jest kod, który jest ważny przez 30 dni. Ten kod razem ze swoją datą urodzenia musicie przekazać pracodawcy. Możecie to zrobić albo po prostu przekazując te numery bezpośrednio pracodawcy, albo wydrukowując tą stronę, albo można też wysłać tą stronę bezpośrednio na e-mail pracodawcy.
To pracodawca sprawdza Państwo prawo pracy w Wielkiej Brytanii, więc Państwo nie pokazują tego dokumentu, który otrzymaliście z decyzją, bo on nie jest ważnym dowodem, jak również nie pokazują tej strony ze zdjęciem, bo to również nie jest ważny dowód. Muszą Państwo wygenerować ten kod i wysłać go do pracodawcy i pracodawca sam będzie sprawdzał, czy inna instytucja będzie sprawdzała Państwa prawo pobytu w Wielkiej Brytanii.
Tak, drugą opcję, którą ja teraz cofnęłam się już do strony początkowej mojego profilu, żeby pokazać Państwu drugą opcję, która jest aktualizowanie swoich danych osobowych lub danych kontaktowych. To bardzo ważna opcja, szczególnie jeżeli chodzi o Państwa paszport czy dokument tożsamości, numer telefonu lub adres mailowy. Żeby zaktualizować te dane, wchodzimy w drugą opcję na profilu, czyli Update Your Details.
Tutaj musimy dodać, że ze względu na koronawirus teraz nie mogą Państwo zmienić dokumentu, który należy wysłać fizycznie do Home Office przy zmianie paszportu. Proszę pamiętać, że Państwa status jest przypisany konkretnego dokumentu, więc przy zmianie dokumentu musi on być wysłany, zaktualizowany z Home Office. Tej opcji w tej chwili nie ma ze względu na to, żeby Państwo nie chodzili na pocztę, nie wysyłali tego paszportu, ale z pewnością po pandemii ta opcja również się pojawi.
W tej chwili można zaktualizować trzy rzeczy, czyli numer telefonu, adres mailowy lub swój adres w Wielkiej Brytanii. Później znowu pojawia się tutaj opcja zaktualizowania swojego paszportu, imienia lub nazwiska. Żeby zaktualizować którąkolwiek z tych informacji, musicie po prostu Państwo wybrać, którą chcecie, nacisnąć Continue i wpisać swój nowy numer telefonu w tym przypadku. Po wpisaniu nowego numeru telefonu przyjdzie Państwo na ten numer telefonu kolejny taki jednorazowy kod, żeby tylko potwierdzić, że to na pewno jest Państwa numer telefonu i po przepisaniu tego kodu Wasz numer telefonu zostanie zaktualizowany.
Więc w taki sposób logujemy się do swojego profilu na pre-settled albo settled status, czyli status stały lub tymczasowy w Wielkiej Brytanii i w taki sposób generujemy kody lub linki do pracodawców i innych instytucji. Dziękujemy Państwu bardzo. Będziemy jeszcze Państwu próbowali przybliżyć wszystkie sprawy związane z settled status w przyszłości. A na dzisiaj to tyle. Dziękujemy, do widzenia.
Dziękujemy, do widzenia.